Siemaneczko, witam serdecznie. Kontynuuję poszukiwania w tym sadzie, co ostatnio byłem. No i na razie same śmieci. Fant godny uwagi to półpodkowy. O, proszę bardzo. Już drzewa zgubiły liście. No i idę dalej. To jest ta dziura, gdzie wykopałem półpodkowy. Okazało się, że sygnał był dalej. Jakieś pół metra. Jest coś tutaj, jakieś żelastwo. Muszę rozkopać dziurę, bo nie da się wyjąć. Jest duże. Kopię dalej. To jest bardzo długie. Wygląda trochę jak szyna. No nie wiem. Na razie ani drgnie. O, ale mnie bolą plecy. Ale jest koniec. Trafiłem <laughs> na koniec tej szyny. Teraz powiedzmy wstępnie, nazwijmy to szyną. To już jest szansa, że to się wyjmie, podważy jakoś. Muszę teraz kopać wszerz, bo okazuje się, że to coś idzie tam w głąb. Z tej strony myślałem, że się kończy już, a to okazuje się, że to jest pod kątem tam. No, jakieś pół metra idzie w głąb ziemi pod kątem. Na całej linii. Co ciekawe, już wykopałem drugi drut miedziany, ale to może być po prostu przypadek. Tak samo jak ta podkowa. O, a z tej strony spójrzcie, tutaj są takie jedyne rzeczy jakieś wyróżniające się, to tu i tu takie haczyki jakby. To jest mocno przytwierdzone do tego żelastwa. I to żelastwo idzie dalej i tam zakręca. Niesamowite po prostu. No i to oczywiście się ciągnie tutaj, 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 aż tu. Tu jest koniec, ale nadal idzie to w głąb tam. Jakiś pancerz. Z tej strony, jak wykopałem i zobaczyłem, że się kończy, to się ucieszyłem. Mówię, a zaraz to wyciągnę. Tak to wygląda z tej strony. Ale to jest tylko końcówka, która siedzi głęboko tutaj.
Ja nie mogę. Patrzcie. Tu jest krawędź, a tutaj idzie głęboko jeszcze, o. Nie dokopałem się jeszcze do końca tego. Tam gdzieś, o, jeszcze głębiej. Może to czołg? Podjęliśmy decyzję w sprawie tamtego wielkiego żelastwa, że przyjedziemy tutaj z Sylwanem w jakiś dzień i po prostu będziemy kopać do skutku. A tym razem taka fajna klamerka wyskoczyła. Mosiężna prawdopodobnie. Piękna. Jest monetka 5 groszy współczesne z 2007 roku. Oczywiście jak na każdych wykopkach muszę znaleźć jakiś śmietnik okropny. Tutaj jest z tego syfu, no, bardzo dużo. Ale trafiłem na fanciki, które zabieram, czyli 3 buteleczki po Pepsi Coli. O, w bardzo dobrym stanie są. Ajajajajajajajaj. Mamy piękną buteleczkę na korek. Takie zbieram. Zamszona w środku cała. Ale calutka jest, niepopękana. To rzadkość. To rzadkość w takich miejscach. Kiperek. Ach, fajnie. Piękna, biorę. A patrzcie tutaj. Kolejna butelka po Pepsi. Jeszcze oryginalnie zamknięta. Kapsel to już no nie bardzo tam funkcjonuje. Cały przerdzewiały, ale butelka żyje. Zostawię tego kapsla. Może jeszcze w środku pachnie pepsówą? Wróciliśmy na to miejsce ze sprzętem. Spróbujemy to wykopać we trzech. Tata przyjechał na oględziny i zadałem mu bardzo ważne pytanie. Kopać czy zakopywać? No i Sylwan powiedział: <laughs> Więc
Kopać. A jakiego się spodziewałeś stwierdzenia u mnie?
no nie, po tak zacnym złomiarzu tylko jednego.
Tylko kopać.
Tylko kopać. Wracamy po 2 dniach na to miejsce. No, napadało. Będzie bagno.
Bagno. Bagno jest totalne.
Ła. Totalne bagno.
Dobra.
Trochę drga.
Tu trzeba kopać.
Udało nam się, właściwie Sylwanowi, dokopać do końca tego przedmiotu z tej strony.
Czyli dotąd.
Czyli wiemy już na długość jakie jest.
Ile?
Odtąd do dotąd.
Trzeba tam kopać w tamtą stronę.
Jest 1,5 metra.
No.
Rusza się.
Nie, to trzeba wydrzeć to i tyle. Odkopać jeszcze to.
Widzisz?
Mała burtka taka.
Idzie, no.
Mało.
Mhm. No to...
Jakby Sylwan zejść z tego, to by...
Zaraz, zaraz, tu trzeba zrobić. O, podkopać.
No i w tą stronę jeszcze trzeba trochę wykopać.
No, tę mańkę
No.
I teraz tu wybrać.
tu wybrać i tyle.
Może wydrzemy to.
Jakie już się zdenerwował i zakopał burtę z burtowni.
Może tak tutaj burtował, że się zaburtował.
Zaburtował się i zdenerwował się i z burtę zakopał.
Takie gały.
O, spójrzcie, jakie tutaj wyszły wzorki.
Blacha cienka.
Blacha cienka. Niestety. A to nie jest właśnie stopa łóżka? Stopa łóżka tutaj. Wezgłowie takie.
Tak, no tak, tak.
<laughs>
No to wygląda. Tutaj zaczep jest.
Żeby to nie szło tam głęboko, wiecie, że to jest bok krótki, a tam długi. <laughs>
To jest zaczep na ograniczenie.
Może też.
Musiało być drzewo czy coś jeszcze.
To jest na deski.
No deski, no na drzewo mówię.
O! No niesamowite. Ciekawe, jak to głęboko tam jest. Oby niedaleko. Wujek mówi, że to jest madejowe łoże.
Tak. Teraz to trzeba zostawić.
To.
Ukrzyć to.
To nie ma sensu.
Nie, to nie.
Nie. Także nie ma to wielkie.
Nie, to zasypać i tyle. To 4 laty to zamknąć.
Tak to wygląda, proszę Państwa. Taki artefakt.
No i co to teraz może być?
Jest część, została tam, ale już chyba nie będziemy kopać dalej, nie?
Nie, bo to
Nie ma sensu. Pokaż, czy tutaj jest stopa jakaś, czy to mogło być noga od łóżka. Ciężko powiedzieć.
To jest od madejowego łoża.
Ale po co miałby tu być zawias, nie?
Nie, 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 to jest takie wciskane było.
A to było poręcz tak zwana.
A, no.
To jest konstrukcja od łóżka.
No.
Trzeba zakopać to. Reszta zostaje dla potomnych. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.
No, ja myślałem, że to jest osłona działa.
No ale jednak
Ale blacha już, jak kopaliśmy głębiej, to cieniutka blacha.
cieniutka. Od razu zobaczył, że
To, co wyłowiliśmy tam z Opatówki
kiedyś.
kiedyś, to była blacha taka jak dzwon.
No.
Jak chciałem wyprostować, to mi młot odskoczył.
Stopka.
Tak, to była stopka, tutaj zaczepy do desek, a tutaj być może tu się jakąś gałkę nakręcało taką na zakończenie. Wezgłowie. Wezgłowie łóżka.
To jest poziomie.
Everything alright, but you're in my life. I need some freedom. I need some freedom. Let me go, please. Let me go, please. I know you think it's impossible. No, you think it's impossible. Let me go.